Dziś naszym gościem jest Eric Pedersen, hodowca świń z Wangen w północnej części Danii. Jego stado liczy 1260 loch, od których rocznie sprzedaje 46 tysięcy prosiąt w piątym tygodniu życia. So, one more time, hello Eric.
Jeszcze raz dzień dobry, Eriku. Dzień dobry, Paulino.
Hello, Paulina.
W pierwszej kolejności chciałabym zapytać o sytuację związaną z koronawirusem.
First of all, I would like to ask you about the situation with COVID-19.
Jak COVID-19 wpłynął na życie na wsi w Danii?
How did the COVID-19 affect at the life on the countryside, or is it only the issues of the big cities in Denmark?
Czy jest to tylko problem dużych miast?
To be honest with you, we're living life in Denmark right now at the countryside, almost as we did before.
Będąc szczerym, na duńskiej wsi żyje się prawie tak, jak wcześniej. Tak jak w Polsce nie mamy dużych problemów z zakażeniami w małych społecznościach.
Like in Poland, we don't have the major issues in the small societies.
W Danii obserwujemy przede wszystkim złą sytuację w Kopenhadze, gdzie duża populacja ludzi żyje na relatywnie małej przestrzeni.
Where we saw in Denmark, it has been going wrong, has been in Copenhagen primarily, where we have a lot of, how can I say, a big population collected on a small geographical place.
Ale także w mniejszych miastach, w Herning, w środkowej części kraju, obserwowaliśmy znaczny rozwój pandemii.
So they have the biggest majority. But also in a small city in the middle of Jutland, we also saw a big development of COVID-19, a relatively big
Pojawiły się relatywnie duże ogniska COVID-19. Było to spowodowane odbywającą się wystawą koni, którą rząd chciał zakończyć ze względów bezpieczeństwa.
outbreak of COVID-19.
Lecz organizatorzy nie posłuchali i to poskutkowało rozlaniem się choroby w tym obszarze.
And that was due to actually a horse display, which was, which they had, the government wanted to shut them down, but they didn't listen.
To dwa miejsca, które zostały zaatakowane w Danii.
So they held this convention anyway, and that made a lot of spreading in that area where that convention actually was.
W naszej części Danii tylko 36 osób ze 100 tysięcy zostało zakażonych, więc nie mamy problemów z COVID-19.
That's the two major cities that has been hit in Denmark. In our part of Denmark, only 36 people out of 100,000 has been hit. So we don't meet the issue with COVID-19.
A jak pandemia wpłynęła na Twoją fermę?
And how the pandemia impact on your farm? Do you have any problems with supply with feed, disinfectant or veterinary medicines?
Czy miałeś jakieś problemy z zaopatrzeniem w paszę, środki dezynfekcyjne czy weterynaryjne? Właściwie nie.
Actually, no.
Wszyscy dostawcy sprzętu, paszy dalej pracują.
All the suppliers of farm equipment and food is still moving on, but there is a slight different timeline on delivery, and that's due to the truck drivers, which share one truck.
Ale jest niewielka różnica w czasie dostawy. To jest związane ze środkami ostrożności nałożonymi na kierowców.
So they need to take precautions when they overlap each other.
Dlatego nie dostajemy paszy tak szybko, jakbyśmy chcieli, ale dostawy i tak są realizowane w ciągu 24 godzin.
So we cannot have the food on exactly on time what we like, but it's still coming within the 24 hours. So we don't feel any stops.
Nie odczuwamy żadnych blokad. Zatrudniasz pracowników z zagranicy.
You said me that you have the employees from abroad.
Czy to nie stanowi problemu?
Don't you have any problems with that?
Tak, cały mój personel pochodzi z zagranicy.
Yeah, all my staff is primarily from abroad, and that means that right now in this situation, they cannot go home on vacation to see their family and friends as they normally would.
Oznacza to, że w obecnej sytuacji nie mogą oni wrócić do domów na wakacje, by zobaczyć się ze swoimi rodzinami i przyjaciółmi, jakby zwykle to zrobili. Myślę, że jest to dla nich trudne psychicznie, ale oni rozumieją tą sytuację.
I think that's a little mentally hard for them, actually. But they understand the situation.
Tak już teraz jest.
This is how it is right now.
Są gotowi do pomocy i pracy.
And they're eager to help and work also.
Cieszę się, że mam dobry zespół w mojej chlewni.
And I'm happy that I have a good team in my stable right now.
Zajmują się cały czas farmą, nawet gdy sam byłem objęty 14-dniową kwarantanną z powodu podejrzenia zakażenia COVID-19.
And they are taking care of the farm. Also, I had 2 weeks where I was in quarantine for suspected COVID-19.
Miałem spotkanie w dniach, w których ministerstwo wprowadziło ograniczenia, podczas którego miałem kontakt z ludźmi, którzy wrócili z wakacji w Austrii.
I have been in a meeting the days around where the Prime Minister shut Denmark down. And I met with some guys that had been vacation in Austria.
Pojawiły się u mnie symptomy choroby 4 dni później.
So I start to have symptoms 4 days after.
Więc nie pojawiałem się w chlewni przez kolejne 14 dni.
So I could not go to stable for 2 weeks. So the whole
Okay.
Pracownicy musieli dać sobie radę sami.
group out there, they have been lifting, how can I say, the burden themselves. Yeah.
Ale dali radę.
But they manage it.
Tak, dali radę bardzo dobrze.
They manage very well. Yeah, yeah.
Produkcja szła nawet bez szefa.
Life still goes on, even though the boss is not there.
Czyli jest dobrze.
So <laughs> that's nice to know.
Miałeś szczęście, że nie chcieli pojechać do domu, jak inni pracownicy zagraniczni w Danii.
So you have lucky that they don't want to go home, like other employees in Denmark also.
Yeah. Yeah, I am. And we actually have a situation where also some of their family want to come help them out with taking care of children, so they could still go to work when the kindergarten shut down in Denmark.
Mieliśmy nawet sytuację, że członkowie ich rodzin chcieli przyjechać i pomóc w opiece nad dziećmi, kiedy zamknięto przedszkola i szkoły.
So it was very nice to have all that engagement from my employees.
Było bardzo miło doświadczyć tego zaangażowania ze strony pracowników. To dla mnie naprawdę duża rzecz.
That's really, really a big, big thing to me. Yeah.
Czy musiałeś zmienić coś w organizacji pracy na fermie poza poddaniem się kwarantannie?
And did you have changed something in the organization of the work of the farm besides your quarantine, of course?
W zasadzie nie.
Yeah, actually no, and it's mostly due to that we only have 5 persons working in the stables.
Nasz personel liczy 5 osób. Nie jesteśmy dużą grupą pracowników
We are not a big group of workers, and we need to help each other out with some tasks anyway.
i musimy sobie pomagać przy niektórych czynnościach.
It will be hard to structure like somebody working in nighttime, somebody in daytime.
Byłoby trudno podzielić zespół na zmiany, na przykład nocną i dzienną. Staramy się zachować dystans, również w pomieszczeniach socjalnych, kiedy mamy przerwę.
We try to stay on a distance also in the coffee room. When we have breaks, we try to stay distant. And in the stable, we have a good ventilation, which keep the risk down also.
W chlewni mamy dobrą wentylację, która również obniża ryzyko. To są środki ostrożności, które powzięliśmy.
So that's the precautions that we could take.
Czyli zespół pracuje razem i nie jest podzielony.
But they still work together as a team, not apart.
Yeah,
Pracują oddzielnie w poszczególnych sektorach.
they work apart in their specific section.
W zasadzie nie mamy żadnych zadań, które angażują dwoje pracowników, którzy musieliby przebywać blisko siebie.
Yeah, we don't have really, we don't have any jobs that involve two close working. Only I can think of is when we inseminate.
Jedyny taki przypadek to inseminacja, gdzie pracują 3 osoby.
We're sitting 3 people, and they are, how can I say, they are They can be in a situation where they are 1 meter apart from each other.
To jest jedyna sytuacja, w której są w odległości 1 metra od siebie.
This is maybe the highest risk situation.
To jest sytuacja najwyższego ryzyka.
And what is the current situation on the pig market in Denmark?
A jaka jest bieżąca sytuacja na rynku świń w Danii? Jak kształtują się ceny?
How's the prices? Does the export go well?
Czy eksport nadal idzie dobrze?
The first couple of weeks, we didn't see anything.
Przez pierwsze tygodnie nie widzieliśmy żadnych zmian na rynku.
We were still on a high,
Ceny zwyżkowały, były najwyższe od 30 lat.
all-time high. I think the highest for around 30 years. And but after the first 2 weeks, we saw price start to descend a little bit, and then now we have been taking 3 weeks with big leaps.
Po dwóch pierwszych tygodniach ceny zaczęły delikatnie spadać, a ostatnie 3 tygodnie to naprawdę znaczące spadki.
In the total 9 weeks, the price per kilo has went down 27 cents.
Przez całe 9 tygodni cena spadła o 27 centów. Lochy na rzeź straciły na wartości 23% i pojawił się problem z ich sprzedażą.
Slaughter sows has lost 33% of the value, the price.
W tym momencie ubojnia, do której sprzedaję lochy, przyjmuje o 300 macior każdego tygodnia mniej ze względu na brak popytu.
And right now I have a little difficulty to sell them. At the moment, the slaughtery I'm selling to are pushing around 300 sows every week due to the lack of demand. The
Prosięta, które ja sprzedaję, czyli 7-kilogramowe prosięta na odchów, straciły 13,5 euro od momentu, gdy pojawił się koronawirus.
pig that I sell, the 7 kilo piglet, has lost 13.5 euro since Corona started out. So of course we feel it. We don't. We still have a fair price, and that is due to ASF and ASF disease in China primarily.
Odczuwamy więc zmiany na rynku, choć mamy jeszcze uczciwą cenę z powodu ASF w Chinach. Pozostajemy na dobrym poziomie, ale ten trend nie może utrzymać się przez kolejne 2-4 tygodnie.
So we're still on an okay level, but this cannot continue for 3 or 4 more weeks. Then we are in another situation. And of course, these pictures, what we see from USA, they also have an impact on us farmers.
Obrazki ze Stanów Zjednoczonych, które widzimy, oczywiście mają na nas wpływ. Zaliczyliśmy spadek cen,
So yeah, we saw a price down.
ale jeszcze jest ok, ale boimy się, że może przyjść coś więcej.
We are still okay, but we fear if something more is coming, of course.
Czy straciłeś jakichś klientów, czy masz kontrakty i dalej możesz handlować?
But do you lost any clients, or you have contracts and you can sell the piglets still?
Yeah, for me personally, I have a 5-year long contract, and we are on year 2 now.
Osobiście mam podpisany 5-letni kontrakt i jesteśmy w drugim roku współpracy, więc mogę bez problemu sprzedawać prosięta.
So from my point of view, I can sell the piglets.
Zauważyliśmy natomiast, że Polska bardziej ostrożnie podchodzi do zakupu 30-kilogramowych prosiąt i jest to kombinacja zagrożeń spowodowanych przez ASF i teraz koronawirus.
We start to see that Poland is being a little careful with buying 30 kilo piglets at the moment. And I think it's a combination of this ASF and also Corona. I think it's a combination of those two things.
For a while you had very good price for the piglets.
Przez moment cena prosiąt była dla Was bardzo dobra.
<laughs>
Tak, mieliśmy bardzo wysoką,
Yeah,
Today.
bardzo satysfakcjonującą cenę.
we have had a very, very high, very satisfying price.
Myślę, że jej poziom był odrobinę niezdrowy, ponieważ gdy ceny sięgają tego pułapu, każdy chce się rozwijać i budować swój własny biznes.
And I think it's also, it has been a little unhealthy price, because when things are on that level, everybody wants to expand and everybody want to build their business.
Mamy nadzieję, że po ostatniej obniżce ceny się ustabilizują.
What I like about that we had a price down now, if we could be stable around where we are now, which is in Denmark around 11 crowns, If we could be stable on that, we make money, but nobody in Europe will like to expand like crazy.
W Danii na poziomie 11 koron za kilogram. To jest stawka satysfakcjonująca, pozwalająca nam zarabiać, jednak nie tak wysoka, by zachęcać do rozwoju innych.
So I think that we will have smaller waves affecting the prices.
Jeśli ceny znów wzrosną do 15 koron za kilogram, czyli około 2 euro za kilogram, zaczną się inwestycje w takich krajach jak Polska,
If we go to the almost 15 crown, Danish crown, again, which is 2 euros per kilo meat, if we go there again, I think we see a lot of companies like Poland, Spain, Germany starting up, and that will affect longer term with a deeper valley of low prices.
Hiszpania czy Niemcy, a to w perspektywie długofalowej spowoduje obniżkę cen żywca. Więc z mojej perspektywy to jest zdrowe, że ceny odrobinę spadły i mam nadzieję, że utrzymają się na tym poziomie na dłużej.
So from my perspective, I think it's healthy that we get a little price down now, and hopefully that will just last for longer.
O ile dobrze zrozumiałam, ubojnie w Danii pracują tak samo jak przed pandemią.
As I understand you well, the slaughterhouses work like before the pandemic.
I eksport również idzie dobrze, między innymi do Chin.
Yeah, we don't see like in USA or in Germany where we actually have the disease corona in the slaughtery themselves.
Tak, oczywiście, mamy teraz dodatkowe obostrzenia związane z transportem zagranicznym, ale to znów jest tylko wymaganie dzisiejszych czasów.
So we have a stable situation on the slaughter side.
W dalszym ciągu widzimy w Danii
And also the export goes well.
Yeah,
zapotrzebowanie na tuczniki,
China, for example.
it does.
30-kilogramowe prosięta.
There's extra cautiousness for trucks going over the border.
Problemem jest jednak, że cena była zbyt wysoka i na końcu nie było już komu sprzedać tak drogich prosiąt.
But it's again just a little bit the demand on the timeline, but we still have buyers.
Jest zapotrzebowanie ze strony supermarketów, rynków eksportowych, ale statki nie odpływają tak jak normalnie.
We still see actually a demand in Denmark on slaughter pigs and on 30 kilos.
Zbyt wysokie ceny w supermarketach spowodowały, że konsumenci kupują mniej produktów.
The problem is that the price has been too high, so they have nobody to sell to at the end. We have a demand from the supermarkets, we have demand from export, but when we don't have ships going like normal, and we have too high prices in the supermarkets because people, they don't buy, and the Bundesliga is not started up yet because of COVID-19.
Bundesliga jest zawieszona z powodu koronawirusa, więc nie mamy wewnętrznej konsumpcji, jaką byśmy chcieli mieć. A jak będzie w przyszłym miesiącu?
So we don't have the consume that we wanted.
Nie wiem, naprawdę nie wiem.
And that's affect how pigs are getting distributed.
Łatwo jest zajrzeć w dane historyczne, ale trudno powiedzieć cokolwiek o przyszłości.
And how do you think how it will be in next month?
Jedyne, co mogę powiedzieć, to to,
<laughs> I don't know.
że mówi się o otwieraniu restauracji we Włoszech.
I don't know, to be honest. It's easy to look on a historical perspective, but it's hard to say anything about the future.
Mają ruszyć rozgrywki piłkarskie w Niemczech.
But what I can say is now they have been talking about opening up for restaurants.
Duńskie restauracje też będą otwarte. Myślę, że jeśli każdy klient pomyśli o tym jako okazji wsparcia biznesu, który ostatnio miał się bardzo źle, mam nadzieję, że będziemy obserwować ekstra popyt.
I think they're starting in Italy, as I heard. Germany will go opening up the football society, opening the Bundesliga matches again. Danish restaurant will open. So I think that every customer will think of this like an opportunity to go and support the businesses that has been running fairly bad since COVID-19 started.
Kiełbas, których nie mogli zjeść przez ostatnie 2 miesiące, nie dadzą rady zjeść teraz, ale mam nadzieję, że każdy zje choć 2 kiełbasy na dzień więcej. Wtedy będziemy znów szczęśliwi.
So I hope that we see extra demand. They cannot, the sausages that they have not been eating for 2 months, they cannot eat now, but I hope that they will eat just 2 sausages more per day.
Też mam taką nadzieję. To dla nas byłoby również wspaniałe.
Then we'll be happy again.
Dziękuję za bardzo interesującą rozmowę.
Yeah.
Również dziękuję i
I hope too.
Yes.
przepraszam za mój denglish.
<laughs> For us, it will be also great. Thank you for very interesting conversation.
Dziękuję za bardzo interesującą rozmowę.
<laughs>
Również dziękuję i przepraszam za mój denglish.
Thank you too, and thank you, and I'll say, of course, sorry for my Danglish. I hope everybody understands it. <laughs>